Cześć, dzień dobry, Wiktor Widas z tej strony, sparring partner kropka p l, a ze mną, uwaga, uwaga, ten słynny mistrz świata z Jasła, Kamil Mastaj. I teraz, zanim przywitamy dalej Kamila, jeżeli ktoś wie, o co chodzi, to proszę skomentujcie, a zaraz z Kamilem o tym, o tym, o tym pogadamy. Cześć. Kamil, wiesz, o co chodzi, czy nie?
Cześć, Us, witam wszystkich. Wiem, o co chodzi. Oglądałem materiał, ta, także również y, pozdrawiam Shihan Radosława ze Szczecina.
Shihan Radosław właśnie przed chwilą do mnie napisał na Messengerze, dlatego też pomyślałem, że tak to rozpocznę. E, Kamil, co u ciebie? Jesteś uśmiechniętym człowiekiem, czyli zakładam, że żadne robienia wagi i tak dalej to w ogóle cię nie męczy, nie dotyczy i, i, i miałeś super przygotowania.
Wiesz co, z pierwszym się na pewno zgodzę. Jestem, mam dość pogodną aurę, jest, staram się być bardzo często, albo nawet większość czasu uśmiechnięty. Co do drugiego, odnośnie, że waga mi nie straszna, współpracuję z wspaniałą panią dietetyk, więc w tym wypadku jest mi waga nie straszna, aczkolwiek jeszcze pięć kilogramów do zrobienia mam, ale to myślę, że na spokojnie pójdzie. I co do trzeciego pytania, co do przygotowań, wydaje mi się, że zrobiłem wszystko, co mogłem, więc to jest chyba taki najważniejszy wyznacznik. Teraz czuję się troszeczkę jeszcze zmęczony, ale mamy te kilka dni, więc akurat przyjechałem do domu rodzinnego w okolice Jasła, także sobie weekend przeznaczony jest na odpoczynek.
Kamil, ja generalnie pewnie dzisiaj będę zadawał trochę takich pytań, które już padły na poprzednich nagraniach, natomiast no, nie ukrywam, że trochę chciałbym zaczepić o, o tą twoją karierę sportowca, która w pewien sposób na ten turniej może mieć, w mojej opinii, jakieś odbicie. Mianowicie, mianowicie wygrałeś poprzednie Mistrzostwa Świata K W F. Tak się wydarzyło, że dałeś z siebie wszystko i, i to się udało zrobić.
Mhm.
Czy czujesz na sobie taką presję właśnie, która no, w ramach obrony tytułu może się pojawiać na zawodniku?
To moja odpowiedź będzie teraz troszkę inna niż wszystkich z twoich wywiadów, które przeprowadziłeś i które słuchałem.
W końcu.
Tak, czuję, czuję tę presję. Nie ukrywam, że są we mnie takie jakby w tym momencie dwa wilki, o których się tak mówi metaforycznie. Jeden wilk to jest taki właśnie, który czuje presję, że muszę, że muszę to, to wygrać, że, że bardzo chcę, że byłoby to coś pięknego. A drugi to jest tym, że oczywiście byłoby, byłoby to coś pięknego, aczkolwiek tutaj się staram skupić na pokazaniu siebie z jak najlepszej strony, czyli po prostu werdykt jest werdyktem, ale ja mam zejść z maty zadowolony, mam być, mam być po prostu zadowolony z siebie, że czy wygram, czy przegram, ja schodzę z maty, us, dziękuję sobie, dziękuję przeciwnikowi I dalej żyję.
Ja nie ukrywam, wiesz co, że to jest w ogóle temat presji i nakładania sobie presji przez zawodników i nakładania sobie presji przez otoczenie. Ja uwielbiam ten temat. Jakby mm, <laughs> może dlatego, że patrząc na zawodników i kibiców z boku, czasem trochę nie dowierzam. I kiedy też, kiedyś też w wywiadzie z Moniką Zielińską, która zakończyła Mistrzostwa Świata w Shinkyokushin wagowe na drugim miejscu, przed finałem miałem takie poczucie, że wszyscy chodzą i mówią, Monia to wygra.
Mhm.
I ja miałem taki w, w głowie trochę sprzeciw, nie? Jezu, nie róbcie tego tej dziewczynie. Dlatego też uwielbiam ten temat, ale to taki off-topic. Dlatego będę dzisiaj do tego wracał. E, powiedz mi, jak wyglądają przygotowania, kurczę, znowu w tej presji, dlatego że no zakładam, że e, chciałeś dać z siebie jeszcze więcej niż nawet poprzednio i przygotować się jeszcze więcej i jeszcze lepiej niż poprzednio.
Dobrze.
E, jak wyglądały twoje przygotowania?
Wiesz co, przede wszystkim już na przestrzeni tych lat mniej więcej poznałem siebie, że wiem, co na mnie działa, wiem, na ile mogę sobie pozwolić, jakie natężenia, jakie natężenie treningowe przede, przede wszystkim mogę do siebie dopuścić. No i współpracuję też ze wspaniałymi trenerami, którzy mi w tym pomagają, którzy rozpisują mi treningi, nadzorują mnie. Więc tak jak się powtórzę to, co wcześniej powiedziałem, że zrobiłem to, to co mogłem, czyli trenowałem pięć razy w tygodniu, starałem się jeździć bardzo dużo i bywałem u Shihana Lubosa w Tarnowskich Górach, gdzie z sensejem Markiem Wolnym i sensejem Arturem wymienialiśmy uprzejmości, również z Andrzejem Winiarskim w Myślenicach spotykaliśmy się na sparingi. O, o, oczywiście trenowałem w Imce w Krakowie, także te, tam też się sparowaliśmy. Także starałem się robić dużo więcej niż wcześniej kontaktu z innym partnerem, szczególnie z ludźmi w mojej wadze. No i wydaje mi się, że na ten moment jestem najlepiej przygotowany.
No więc jeszcze jedna ciekawostka, którą usłyszałem ostatnio, może miałeś przy, jakby okazję słuchać tego nagrania. Bardzo krótki wywiad nagrałem ostatnio z Łukaszem Brzeskim, czyli zawodnikiem U F C. W ogóle z innej parafii niż my wszyscy.
Mhm. Słuchałem.
I on powiedział, że ty jesteś jego sparring partnerem poniekąd i że wymieniacie uprzejmości. Powiedz mi, jak, jak to wpływa na twoje karate? Bo wiesz, to, to jest zupełnie inna para kaloszy.
Wiesz co, jeśli chodzi o specyfikę walki, to, je, to jak najbardziej, to są dwa różne światy, ale ja to traktuję jako taką odskocznię, że, że po prostu w, w off-seasonie, gdzie tak jakby nie, nie muszę skupić się już na tym przygotowaniu do konkretnych zawodów, które gdzieś tam sobie wcześniej założyłem, robię sobie coś innego, żeby przede wszystkim odpoczęła mi głowa, niekoniecznie ciało, bo cały czas jestem w natężeniu treningowym. Może nie jest to ono takie duże jak przed startem, przed, przed ważnymi zawodami, ale staram się robić coś innego i to już w sumie robię od kilku lat, a że teraz właśnie zacząłem współpracę dwa lata temu z trenerami od motoryki i trenerem od M M A, który mi trzyma karatecką tarczę, więc y, oni też byli szkoleniowcami Łukasza i ta, tak się zdarzyło, że jego <laughs> przeciwnik miał podobne warunki fizyczne do moich. Oczywiście tutaj mowa o wzroście i zasięgu, bo waga jest inna. Ja jestem tam dziewięćdziesiąt kilka kilogramów, czyli ten light heavyweight, a Łukasz i jego przeciwnicy to byli tam grubo ponad sto dziesięć kilogramów, więc robiliśmy po prostu stójkę pod M M A. Także to było dla mnie bardzo uczące, że tak powiem. Troszeczkę, nie powiem bęcków, e, szczególnie boksersko, dostawałem od Łukasza, ale gdy wchodziły troszkę więcej w grę w nogi, to, to starałem mu się <laughs> jakby odpłacić za to wszystko. Ale no, trzeba przyznać, że jest naprawdę bardzo dobry. Wielokrotnie z podbitym okiem wychodziłem z treningu. No i U F C to jest naprawdę najwyższa półka, że trenując z kimś na macie widzisz, jaki ktoś jest dobry, a później go, że, że tak powiem, U F C pokazuje, jaki tam jest poziom. Naprawdę człowiek, y, zyskuje pokory do, do tych wszystkich zawodników, jacy tam są.
Łukasz powiedział, że miał swoją przygodę z karate i że to były jego początki w sportach walki, także też miło słyszeć, że, że tacy zawodnicy otwarcie mówią, że to karate trenowali.
Mhm.
Um, a powiedz mi, czy to jest jeszcze tak, że mm, w pewien sposób to, że rozwijasz się też nie tylko karatecko, to jesteś w stanie w jakiś sposób rad od trenerów innych, innych sportów walki wyciągnąć coś i przełożyć na tą, na tą na, naszą, twoją dyscyplinę?
Tak, y, parę fajnych rzeczy udało mi się od nich, y, z M M A wyciągnąć i, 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 i to szczególnie nawet jeśli chodzi o mój styl walki, bo jestem, jak to Marek Wolny kiedyś powiedział, jestem, tak, jestem, mam taki szermierski styl walki, że lubię gdzieś tam z dystansu zaatakować, zaskoczyć, więc akurat w M M A oni nie mają gdzieś tam cały czas klinczu czy walki w półdystansie, ale starają się dystansować, więc tutaj chodzenie na nogach, jakieś, e, techniki właśnie, techniki po zwodzie, jakieś mylenie partnera, wydaje mi się, że to mocno zaprocentowało przez ostatnie miesiące, szczególnie w moich przygotowaniach, no i dzięki treningom właśnie z tymi trenerami i z Łukaszem i myślę, że przełożę to na mat.
Um, dobra, wracamy do karate w takim <laughs> razie. Zupełnie do karate.
Mhm.
Um, jakie ty masz oczekiwania? Bo powiedziałeś, że rzeczywiście no, chcesz wygrać ten turniej i to jest jakby jasne, no bo, no bo już raz to zrobiłeś. Ale czy twój cel jest też taki, żeby może wygrać to wszystko w bardziej zdecydowanym stylu? Może mm, jakieś nowe myczki szykujesz na to, żeby jednak z tymi zawodnikami sobie poradzić? Jaki jest cel tego turnieju poza zwycięstwem?
No to zwrócę się do, do tego wcześniejszego wilka, o którym mówiłem, no to że żeby tak wyjść i dać z siebie wszystko, no i najlepiej byłoby to skończyć wszystko przed czasem. Potrafię mocno uderzyć, mocno zaskakująco, mam jakieś takie powiedzmy ekwilibrystyczne te techniki, które można powiedzieć, że nie, niektóre są wyłącznie mojego autorstwa, jeśli chodzi o karate, więc chciałbym czymś takim te walki zakończyć. Oczywiście, no gdyby wszystkie się udało skończyć przed czasem, no to byłoby yy, piękny, chyba najpiękniejszy scenariusz, takie spełnienie marzenia, więc myślę, że, że chyba tak, po prostu wyjść, dać z siebie wszystko i przy okazji skończyć przed czasem.
Jesteś z tych zawodników, którzy walczą czasem z kontuzjami, czy raczej cię to omija?
Wiesz co, jesteśmy w podobnym wieku, więc nie, nie wiem, czy, czy już też <laughs> zaczynasz pomalutku zauważać, ale te kontuzje zaczynają, <laughs> no, no właśnie, te, te kontuzje zaczynają gdzieś tam coraz bardziej pokazywać.
Ja już od dawna. <laughs>
No teraz nie ukrywam, że też przez cały okres przygotowań niedoleczone kontuzje po mistrzostwach Polski też cały czas gdzieś tam wychodziły. No starałem się mniej więcej, może mniej, mniej używać akurat technik, które powodowały ból akurat w tych miejscach. Więc także, tak jak mówię, no tyle, ile mogłem, to się przygotowałem. Kontuzje jakieś są, ale, ja, ale jak to w walce? W walce jest adrenalina, więc tam te kontuzje mam nadzieję, że znikną.
Gdzie zrobiłeś większość przygotowań do tego turnieju?
Wiesz co, jeśli chodzi o miejsce, to na pewno będzie to siłownia w Krakowie, bo wie, bo wie...
Mhm. Oj, coś straciliśmy cię na chwilkę. Więc jakbyś mógł, ostat, ostatnie pytanko, tak?
Halo, halo? Co, co, co było?
Jakbyś mógł, bo po zadaniu pytania uciekłeś.
Mhm. Okej, więc na pewno jeśli chodzi o stricte o miejsce, w którym najwięcej przebywałem, no to dwa razy w tygodniu w Krakowie na siłowni z, z moim wspaniałym trenerem Karolem Kruczkiem. A jeśli chodzi o miejsca, do których, także tak powiem, karatecko się przygotowywałem, no to tak wcześniej powiedziałem, było ich co najmniej kilka. Była to Imka w Krakowie, były to Tarnowskie Góry u Shihan Lubosa, był to, był to Biako, klub karate w Myślenicach, też do rodzimego Jasła kilka razy przyjechałem sobie z chłopakami potrenować, czy no i na tarczach trenowałem w hangarze Zabłocie, tam właśnie u mojego trenera Kamila Zawarskiego, który mi trzymał tarczę. Więc jeśli miałbym tak stricte powiedzieć, no, no to, to chyba byłem wszędzie.
Sprawdzałeś mniej więcej listę zawodników, których możesz spotkać na tym, na tym turnieju w swojej kategorii?
Tak, tak. Sprawdzałem kilka dni temu, było nas trzynastu i z takich chyba, znaczy chyba, no, na, na pewno największym faworytem w tym wypadku z moich przeciwników jest Jonas Rosin ze, ze Szwecji, na, naprawdę bardzo utytułowany, wspaniały zawodnik, bardzo silny, także z nim walka finałowa byłaby chyba dla mnie takim największym sprawdzianem, aczkolwiek dwa lata temu w Krakowie na Mistrzostwach Świata takim powiedzmy czarnym koniem był Emanuel Lebo, z którego też jak zobaczyłem listę, marzyłem, żeby się z nim spotkać w finale, ale spotkaliśmy się w półfinale.
Mhm.
Nie ukrywam, że też stresowałem się przed tą walką, głównie tym, że on dużo walk swoich skończył poprzez kopnięcie w głowę, także bałem się, że gdzieś się tam trafi, ale ja go po prostu trafiłem na kilka sekund przed końcem walki, także szala się w tym wypadku obróciła. No i ja tak jakby dopiąłem swojego. Jeszcze wracając do innych zawodników, to jest kilku zawodników z Iranu i z Iraku. Na właśnie dwa lata temu bardzo nie doceniłem tych zawodników. Myślę, kurczę, nie znam ich z nazwisk, no to ciężko mi cokolwiek o nich powiedzieć, ale naprawdę byli bardzo silni, bardzo twardzi, więc teraz mam ogromny do nich respekt. I tak jak przejrzałem sobie wszystkich zawodników gdzieś tam, jestem akurat z tych, którzy sprawdzają sobie, kto jest jakim zawodnikiem, no to o każdym co nieco znalazłem, więc myślę, że ten bój o te, o Mistrzostwo Świata, czy nawet o medale będzie bardzo zacięty.
To ciekawe jest, że powiedziałeś, że faworytem twojej kategorii jest Jonas Rosin. Chyba ty jesteś tym faworytem, tak między nami, nie?
E, tak, ale powiedziałem, powiedziałem, że z moich przeciwników, także tutaj <laughs>
<laughs> Okej, dobra, uff. <laughs> Niech tak będzie. Ale to swoją drogą a propos Jonasa Rosina, to jest taki gość, który organizuje bardzo fajny obóz. Też dla zawodników w sumie z Europy zaprasza fajnych ludzi.
słyszałem o nim, tak.
No, także to prawda.
Mhm. Mhm.
Zresztą chyba w zeszłym roku Marek Wolny, zresztą z Oskarem Gębalą od nas z klubu był tam.
Tak.
Oskar mówił, że to super.
Tak, tak, słuchałem.
O, no właśnie, mówił, że to naprawdę fajny obóz. Um, Kamil, kolejne pytanie, które zadawałem właściwie i Tomkowi, i Martynie w poprzednich nagraniach, to to, czy trochę jednak żałujesz, że ten turniej nie jest w Japonii, a jednak w, Hola- w Holandii?
Wiesz co, na, na pewno tak, bo jednak jak, jak tak każdy powiedział, to, to też nic więcej, że Japonia to jest no, kolebką karate, jaskinia lwa, więc tam miałem przyjemność raz walczyć w dwa tysiące dwunastym roku na memoriale Oyamy, gdzie naprawdę ogromne wrażenie to na mnie zrobiło, więc Mistrzostwa Świata na pewno byłyby tam wspaniałym wspaniałym przeżyciem, więc na, na takich zawodach, szczególnie wygrywając ta, takie zawody, to na pewno głęboko w, w sercu by, by zapadły, aczkolwiek Holandia też piękny kraj, wywodzą się z niego wspaniali zawodnicy, nie tylko z karate, więc także tutaj jakbym miał tak chyba to stricte podsumować, no to nieważny jest kraj, wa- ważne jest, jest to, że mamy mistrzostwa, że, że tam po prostu startujemy i możemy się bić z najlepszymi.
No tak, to prawda, to było dobre podsumowanie. W takim razie jeszcze jedno pytanie, bo mm, też, które zadałem, zadaję ostatnio przez przynajmniej ostatnie pięć nagrań zawodnikom, podkreślając to, że karate jest jednak w pełni amatorskim sportem i tak jak też mówiłem zawodnikom, którzy szykują się na Mistrzostwa Świata I K O, no to, to nie jest tak, że jadą tam dostać pieniądze za walkę, tylko jednak jadą wydać pieniądze, żeby móc się sprawdzić.
Mhm.
Co jest dla ciebie motywacją startów?
Wiesz co, motywacją moją jest to, że lubię się przygotowywać, lubię mieć cel nadany i tak jak jakby podążać cały czas to, to, tą drogą. Zaczęło mi się to już jakiś czas temu bardzo podobać i jak jestem właśnie w takim, mam takie po prostu flow, taki stan, że czuję to po prostu, czuję tę taką delikatną presję, wiem, że mam rozpisane treningi, wiem, że tam idę na tę salę i to po prostu robię. Ta, taka może to jest troszeczkę rutyna, ale mam bardzo takie przyjemne wspomnienia chyba z całego życia i to, to mnie chyba tak najbardziej motywuje, że, że w tym po prostu jestem, że mi się to podoba, idę, trenuję, daję z siebie wszystko i wychodzę naładowany pozytywną energią.
Kamil, ja generalnie w ogóle miałbym do ciebie jeszcze mnóstwo innych pytań, natomiast nie chciałbym tego robić teraz i tutaj przez tego Skype'a, tylko w sumie chciałbym cię oficjalnie zaprosić do podcastu Czarne Pasy Gadają, gdzie może moglibyśmy sobie uciąć troszeczkę dłuższą pogawędkę o karate i o tym, jak, jak to się stało, że ty tym mistrzem świata zostałeś.
Mhm. Bardzo chętnie.
A teraz mam nadzieję zostaniesz drugi raz. Więc
No, to to już będzie o czym gadać.
no zdecydowanie.
<laughs>
Więc fajnie było, jeżeli na przykład będziesz w Warszawie, zupełnie przypadkiem, przejazdem, to odzywaj się i na pewno.
Tak, zupełnie przypadkiem jak będę.
Dokładnie.
<laughs>
A jak nie, to ja szczerze mówiąc też planuję mały wyjazd do Krakowa, w sumie już planuję go od roku, więc, więc może w tym roku to się uda, więc wtedy ja się będę odzywał do ciebie.
Mhm.
Mam nadzieję, że uda nam się spotkać wtedy.
Kurczę, no z, z wielką przyjemnością.
No.
Czekam w takim razie na info i zobaczymy, kto się pierwszy odezwie.
Kurczę, no ja, ja mam szczerze mówiąc już tylu zawodników i niezawodników, którym powiedziałem, że chciałbym z nimi się spotkać w Krakowie.
<laughs> Mhm.
No więc chyba będę musiał to zrobić. Już od wakacji wszystkim obiecuję publicznie, ale to nadal się nie wydarza.
Kamil, podsumowując.
No, no to jest motywacja.
No dokładnie, podsumowując. Słuchaj, ja ci naprawdę bardzo życzę powodzenia i trzymam kciuki, bo to byłoby coś naprawdę super, y, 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 dwa razy z rzędu zdobyć tego mistrza świata. To się naprawdę nie zdarza, więc zrób to chłopaku i będzie naprawdę ekstra.
Zrobię co w mojej mocy, nakarmię tego mojego wilka, który chce zejść z maty i być zadowolony i dodatkowo skończyć wszystkie walki. O, miło było, gdyby przed czasem, ale wszystkie walki werdyktem na mnie.
Wiesz, żadnej presji, ale trzymamy kciuki, nie?
<laughs> Nie no, oczywiście. No, presja będzie do momentu wejścia na matę, później presja się kończy, później liczy się robota do zrobienia.
Dokładnie tak. A jeszcze pytanie do ciebie czysto techniczne. Czy masz informację, kiedy pojawią się drabinki na ten turniej?
Mhm.
Kiedy będziesz mógł tam się przygotować pod konkretnego człowieka?
Wiesz co? Yy... Ciężko mi powiedzieć, prawdopodobnie dopiero po ważeniu, bo na ważeniu będzie weryfikacja, kto po prostu przyjechał.
Mhm.
No, czasem się zdarza, wiadomo, że ktoś może nie dojechać, więc, więc oni sobie to będą gdzieś tam pewnie to wszystko jakoś na, na koniec uzupełniać. Także jak ważenie mamy w czwartek, więc myślę, że w czwartek wieczorem już drabinki będą.
No dobrze, dobrze. No to w takim razie będziemy sprawdzać, jak to wygląda. Bardzo y, fajny portal robi drabinki na ten turniej, więc myślę, że wszystko będzie w miarę jasne.
Mhm.
Kamil, jeszcze raz powodzenia. Bardzo dziękuję za rozmowę i fajnie, że się udało tak szybko to zorganizować.
Dziękuję. Dziękuję również. Dziękuję bardzo również za super rozmowę i mam nadzieję, że do zobaczenia w Krakowie, ewentualnie w Warszawie na podcaście.
Zgadza się. Widzimy się. Bardzo dziękuję. Na razie.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich.